Pogrzeb Jerzego Stuhra przyciągnął na krakowski cmentarz Rakowicki tłumy chętnych oddać hołd i pożegnać aktora. Tuż po ostatnim pożegnaniu na grobie artysty pojawił się wyjątkowy przedmiot. Wywołał on ogromne poruszenia wśród fanów zmarłego. Jerzy Stuhr zmarł dziewiątego lipca bieżącego roku. Informację o legendarnego aktora potwierdził wówczas jego syn, Maciej. Odejście artysty wstrząsnęło niemal całą opinią publiczną. W mediach społecznościowych pojawiały się wpisy, a także wypowiedzi osób, które postanowiły pożegnać zmarłego. Wśród nich znaleźli się między innymi prezydent Andrzej Duda, Marian Opania czy Krystyna Janda. Ta ostatnia pokusiła się o słowa, które u wielu wywołały łzy. Wspaniały Polak i obywatel, odważny, zawsze występujący w obronie wolności i zwykłego człowieka. Nieobojętny na krzywdę, ostrożny w sądach, lojalny, wierny swoim ideałom, prawdziwy, zawsze prawdziwy. Marzył, żeby umrzeć na scenie i prawie tak się stało. Do ostatnich sił grał. Ostatni spektakl Teatru Polonia, który wyreżyserował i grał, jego wielki sukces geniusz tak się złożyło, że zagrał w ukochanym Krakowie, pisała wówczas na Facebooku. Pogrzeb Jerzego Stuhra odbył się w środę siedemnastego lipca. Aktor został pochowany w rodzinnym grobowcu na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Podczas ostatniego pożegnania nie zabrakło wielu osobistości ze świata filmu, kultury czy polityki. Wśród nich znaleźli się między innymi Agnieszka Holland, Bartosz Opania czy Katarzyna Figura. Zobacz, wielu fanów Jerzego Stuhra wie, że za aktorem stały nie tylko wybitne występy w filmach fabularnych, ale także role dubbingowe. Jedną z nich była postać osła w uwielbianej przez widzów animacji Shrek. To właśnie z tą produkcją związany jest nietypowy przedmiot, który pojawił się na grobie artysty. Na płycie grobowej można było po pogrzebie zauważyć maskotkę przedstawiającą wspomniane zwierzę, któremu głosu użyczał zmarły. Przypomnijmy, że dał się poznać szerszej publiczności, odgrywając role w takich kultowych produkcjach jak Seksmisja, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, czy Kiler, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Aktywny zawodowo pozostał niemal do końca swojego życia. Na czerwiec i lipiec tego roku zaplanowane były spektakle z jego udziałem. Zostały one jednak odwołane ze względu na chorobę i hospitalizację aktora. Zobacz, młodsza widownia pamięta go głównie jako wspomnianego osła ze Shreka. Co ciekawe, w dniu śmierci aktora pojawiła się informacja z datą premiery kolejnej części przygód Zielonego Ogra. Od tamtej pory wielu fanów produkcji zastanawia się, kto tym razem użyczy głosu czworonożnemu bohaterowi. Wśród pomysłów pojawia się między innymi syn artysty, Maciej Stuhr.